Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj chciałbym przedstawić wam buga, który wynika z tego, że wprowadzili spraye do Counter-Strike'a Global Offensive. Bug ten nie jest jakiś zbytnio, nie wiem, odczuwalny na większości map, ale jest i powinni go usunąć jak najszybciej, ponieważ no jakkolwiek, jakkolwiek, czyli jakoś po prostu może wpływać na matchmakingi. No i wiecie, wiadomo, oczywiście zwykłe gry też. W każdym razie polega to na tym, że kiedy walniemy sobie spraya z jednej strony szyby, to z drugiej strony go nie widać. Co za tym idzie, możesz sobie stać z drugiej strony szyby jakby i po prostu no ktoś cię nie widzi, bo ma tam spraya, na przykład tam walniecie sobie dwa spraye czy coś, żeby zasłonić całe ciało i nikt nie wie, czy ty stoisz za tą szybą, czy nie. Oczywiście wiadomo, że szybę można rozwalić, ale no cóż, no nie każdy rozwala co rundę szybę w tym samym punkcie, żeby się upewnić, że nikt tam nie stoi. A bądź co bądź, no jest to jakieś ułatwienie, które no nie powinno mieć racji bytu. Nie wiem czemu szczerze Valve czegoś takiego nie dopatrzyło, chyba że to jest specjalnie zrobione, w co wątpię, ale naprawdę no takie rzeczy, żeby wprowadzać spraye na matchmakingi, e, nie wiem czy tam na ligach jakichś sportowych jest, ale na pewno na matchmakingach jest, żeby wprowadzać to ma- na matchmakingi e, i nie naprawiać takich rzeczy, to już jest tragedia. Wychodzi na to, że gra jest w sumie teraz pay to winem, ze względu na to, że jeżeli masz spraya, najlepiej jakiegoś dużego, żeby po prostu nie zasłaniał, przepraszam, zasłaniał, Jezu, co ja gadam, żeby zasłaniał, e, to po prostu wygrasz grę tak naprawdę z innym przeciwnikiem na mapach, na których są szyby czy cokolwiek, bo możesz sobie zasłonić, wiecie, z jednej strony widok dla właśnie graczy wrogich, a dla siebie odsłonić i widzieć wszystko przez tego spraya. Naprawdę nadal nie mogę uwierzyć, jak Valve nie dopatrzyło takiego buga, bo to już jest straszny bug. I wydaje mi się, że strasznie łatwy do dopatrzenia. Ja raczej mają jakichś beta testerów czy cokolwiek właśnie z Valve'a, który, którzy testują takie e, update'y. Naprawdę czegoś takiego nie dopatrzyli beta testerzy, to jest taki, nie wiem, podstawa podstaw w sprayach, bo wiecie, to jest płaszczyzna dwa D i ona chyba jest z jednej strony i no tak generalnie no szyby są, wiecie, w Counter-Strike'u i tak można było się troszeczkę tego spodziewać, wydaje mi się, co nie? No ale cóż, ja beta testerem nie jestem, ja tam nie wiem jak to wygląda, nawet nie wiem do końca, czy beta testerzy są w Valve, ale z reguły chyba w każdej renomowanej firmie są jacyś beta testerzy update'ów, więc wydaje mi się, że po prostu skiepścili robotę. Jak na razie, wiecie, jest już jeden dzień po wydaniu spray, a patcha nadal nie widać, także no mam nadzieję, że w końcu patch będzie, bo bądź co bądź jakoś to uprzykrza grę na matchmakingach. No a już jak jesteśmy przy temacie właśnie znowu matchmakingów, to chciałbym wspomnieć, że według mnie te spraye po prostu powinny być wyłączone na matchmakingach, bo po jakiego chuja one tam są. Już tłumaczyłem w poprzednim odcinku właśnie o update'cie sprayowym, że mogą też troszeczkę zepsuć grę tym, że możecie, wiecie, tą, e, ten spray pomylić z graczami w niektórych punktach. Najczęściej, wiecie, z daleka, bo no mm, trudno rozpoznać posturę kogoś z daleka, a bądź co bądź, jeżeli na jakiejś płaszczyźnie, nie wiem, na przykład załóżmy, że białej całej, e, pojawi się jakiś kontur czegoś z daleka, no to pomyślicie sobie, że to jest wróg, albo jakaś krew, albo cokolwiek. No w każdym bądź razie e, nie pomyślicie na pewno, że to jest spray, przy pierwszej okazji, bo no kurde, nie jesteście przyzwyczajeni do tego, że spraye są wszędzie rzucane, chociaż nie wiem, jak teraz to wygląda na matchmakingach, bo od tego patcha ze sprayami jeszcze nie grałem matchmakingu, bo po prostu mi się nie chce. W każdym razie to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z takimi bugami, to możecie zostawić lajka, ja będę starał się jakieś takie update'y wam robić, czy cokolwiek. I możecie też zostawić komentarz, co chcielibyście zobaczyć tam kiedyś i możecie na przykład napisać jakąś losową literkę w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do końca odcinka. No i cześć!